Obok kaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zaraz macie dzieci robiła pierwsze wycieczki. Tak poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę mleka pięć deka. Poszła do pralki, kupować pocztowe znaki. Słyszę kaczki okropnie, a jednej kaczce wierzchownie nosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy piętnastce kupaczą czesała się wykałaczką. Kupiła na smaku pacie, wypisać i zrobić macie. Jadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. A wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. Zamówił kaczkę starannie, wielka należy prywatnie. I ten miał obiad błagając, bo z kaczki zrobił się zając. Zabrakł cały buraczka, taka to była dziwaczka.
Moi drodzy zacni goście, usłyszycie tego roku bardzo grzewną opowiastkę O wawelskim strasznym smoku. Działo to się przed wiekami na wspaniałej polskiej ziemi. Gdy na ziemi smoki żyły straszne, ogromnie ogniem buchały, dla ludzi okrutne były. W ciemnych pieczarach mieszkały, owce barany żerały. Król Krak przybył wobec.
Popatrz, moja córciu Wandziu, jaka piękna okolica. Dwór przepiękny tu postawię, będę żył sprawiedliwie na Wawelu, odtąd będę miał stolicę.
Tak to wszyscy żyli zgodnie i szczęśliwie, aż tu nagle nad szczęśliwym, pięknym grodem ryk się ryk przeraźliwy. Ła!
Co się dzieje, co się dzieje, kto tak ryczy przeraźliwie?
Uła, ja smok wielki i potężny, co w tej jaskini mam mieszkanie, pożrę wszystko, co jest żywe, a i życzę sobie na śniadanie z dziesięciu owiec daj nie. Na obiad owiec dwadzieścia, na kolację trzydzieści.
Zginiesz, smoku, bo ja król lud mój obronię. Czy jest tu jakiś dzielny rycerz? Jam jest Jerzy, co z smokami się mierzy. Dla mnie gad mały czy wielki, to żadna sprawa, nawet zabawa. Smok dla mnie to dzieci nada. Z wielkiej odwagi słynę, to ja smoka zabiję, mam najszybszego konia, moja najtwardsza jest zbroja.
Na nic miecz i na nic tarcza, o wspaniały wielki królu, bo zatruty smoczym jadem mieczy wielki pada
O! Prędko, prędko, Krakowiacy, na śniadanie chcę barana. Zjem barany, potem ludzi, a na koniec klapnę jeden raz zębami i królewnę zjem z czerwonymi trzewiczkami.
Obyś zielony smoku i zostawił nas w spokoju. W Krakowie mieszkał szewczyk, szewczykiem dratewką zwany, szył dla królewny buty. Królowi był oddany.
Muszę tylko pomyśleć i na pewno znajdę sposób na zieloną wielką bestię, jakem szewczyk Dratewka.
Myślał tak przez dwie niedziele, nagle
Coś wymyślił szewczyk Dratewka, coś się stanie, coś się stanie.
Mam dla smoka przysmak wielki, pyszną smołę oraz siarkę. He, hej, baranie, palą... Hej, baranie, samą porę tu przyszedłeś, smaczne będę Miał śniadanie. Gwałtu lecę, co się dzieje, tak gorąco, choć to zima. Coś mnie piecze, coś mnie pali, a mój brzuch wciąż się wydyma. Pić, pić.
Pije, pije smok zielony przez dzień cały, przez noc cały. Pił tak noc, dzień, niedzielę nagle. Trzasnęło coś straszliwie.
To smokowi pękło brzucho. Niech nam żyje Szewczyk Dratewka!
Krakowie mieszka radość, królewna żadą szewczyk szczęśliwie rządzą krajem.
Zapraszam narratora. Król Krat. Królewna. Smok Wawelski. Rycerz. Szewczyk Dratewka. Zapraszam grupę drugą.
Moi drodzy zacni goście, usłyszycie tego roku bardzo groźną opowiastkę o wawelskim strasznym smoku. Działo to się przed wiekami na wspaniałej polskiej ziemi, gdy na ziemi smoki żyły. Straszne, ogromne ogniem buchały, dla ludzi okrutne były. W ciemnych pieczarach mieszkały, owce, barany żerały. Król Krat przybył w owe strony.
Popatrz, moja córciu, w Anglii, jak piękna okolica. Dwór przepiękny tu postawię, będę rządził sprawiedliwie. Na Wawelu odtąd będę miał stolicę.
Tak to wszyscy żyli zgodnie i szczęśliwie, aż tu nagle nad szczęśliwym, pięknym grodem ryk się rozległ przeraźliwy.
Gdzie kto tak krzyczy przeraźliwie?
Ja smok wielki i potężny, co w tej jaskini mam mieszkanie. Pożrę wszystko, co jest żywe, a i życzę sobie na śniadanie z dziesięciu owiec stanie. Na obiad owiec dwadzieścia, na kolację trzydzieści. Zginiesz, smoku, bo ja, król lud moi obronie. Czy jest tam jakiś dzielny rycerz?
Jam jest Jerzy, co ze smokami się mierzy. Dla mnie gad mały czy wielki, to żadna sprawa, nawet zabawa. Smok dla mnie to dzieci nada, z wielkiej odwagi słynę, to ja smoka zabiję. Mam najszybszego konia, moja najtwardsza jest zbroja. Na nic miecz i na nic tarcza, o wspaniały wielki królu, bo zatruty smoczym jadem Jerzy w wielkim pada bólu. Ha, ha, au!
Prędko, prędko, krakowiacy, na śniadanie chcę barana. Zjem barany, potem ludzi, a na koniec chlapnę jeden raz zębami i królewnę zjem prześliczną z czerwonymi trzewiczkami.
Zielony smoku i zostawił nas w spokoju. W Krakowie mieszkał Szewczyk, Szewczykiem Dratewką zwany. Szył dla królewny buty, królowi był oddany.
Muszę tylko pomyśleć i na pewno znajdę sposób na zieloną wielką bestię, jakim Szewczyk Dratewka.
Myślał tak przez dwie niedziele, nagle.
Coś wymyślił Szewczyk Dratewka, co się stanie, co się stanie?
Mam dla smoka przysmak wielki, pyszną smołę oraz siarkę.
Hej, baranie, w samą porę tu przyszedłem, smaczne będę miał śniadanie. Ratu, ratu, co się dzieje? Tak gorąco, choć to zima. Coś mnie piecze, coś mnie pali, a mój brzuch się wciąż wydyma. Pić, pić.
Pije, pije smok zielony, przez dzień cały, przez noc całą. Pił tak równo dwie niedziele nagle. Żyje Szewczyk Dratewka,
Wiwat!
W Krakowie wielka radość, królewna żoną szewca szczęśliwie rządzą krajem.
Przedstawiam chłopców z drugiej grupy. Panowie, proszę o ciszę. Narrator. Król Krak. Królewna. Smok Wawelski. Rycerz. I Szewczyk.
Moi drodzy, zacni goście, usłyszycie tego roku bardzo groźną opowiastkę o wawelskim strasznym smoku. Działo to się przed wiekami na wspaniałej polskiej ziemi, gdy na ziemi smoki żyły. Straszne, ogromne, ogniem buchały, w ciemnych pieczarach mieszkały, dla ludzi okrutne były, owce zżerały. Król Krak przybył w owe strony.
Popatrz, moja córciu Malwi, jaka piękna okolica, dwór przepiękny tu postawię, będę rządził sprawiedliwie, na Wawelu odtąd będę miał stolicę.
Tak to wszyscy żyli zgodnie i szczęśliwie, aż tu nagle nad wspaniałym, pięknym grodem ryk się rozległ przeraźliwy.
Co się dzieje? Co się dzieje? Kto tak ryczy przeraźliwie? Ła, ja smok wielki i potężny, co w tej jaskini mam mieszkanie, pożrę wszystko, co jest żywe, a i życzę sobie na śniadanie z dziesięciu owiec danie, na obiad owiec dwadzieścia, na kolację trzydzieści.
I Zginie smoku, bo ja król lud mój obronię. Czy jest jakiś dzielny rycerz?
Jam jest Jerzy, co ze smokami się mierzy. Dla mnie smok mały czy wielki, to żadna sprawa, nawet zabawa. Smok dla mnie to dziecinada. Wielkiej odwagi syna, a ja smoka zabiję, mam najszybszego konia, najtwardsza jest zbroja.
Na nic miecz i na nic tarcza, o wspaniały wielki królu, bo zatruty smoczym jeden jest wielki pada bólu.
Prędko, prędko, krakowiacy, na śniadanie chcę barana. Zjem barany, potem ludzi, a na koniec klapnę jeden raz zębami i królewnę zjem prześliczną z czerwonymi trzewiczkami.
Obyś pękł zielony smoku i zostawił nas w spokoju.
W Krakowie mieszkał szewczyk, szewczykiem dratewką zwany. Szył dla królewny buta, królowi był oddany.
Muszę tylko pomyśleć i na pewno znajdę sposób na zieloną wielką bestię. Jam jest szewczyk Dratewka.
Myślał tak przez dwie niedziele, aż tu nagle
Coś wymyślił szewczyk Dratewka, coś się stanie, coś się stanie.
Mam dla smoka przysmak wielki, pyszną smołę oraz siarkę.
Hej, baranie, w samą porę tu przyszedłeś, smaczne będę miał śniadanie. Gwałtu, rety, co się dzieje? Tak gorąco, choć to zima, coś mnie piecze, coś mnie pali, a mój brzuch się wciąż wydyma. Pić, pić.
Pije, pije smok zielony przez dzień cały, przez noc całą. Pił tak równo dwie niedziele, aż tu nagle trzasnęło coś straszliwie.
To smokowi pękło brzucho, niech nam żyje szewczyk Dratewka. Wiwat! W Krakowie wielka radość, królewna z żoną szewca szczęśliwie Rządzę krajem. Koniec.
Zapraszam narratora. Król Krak. Królewna. Rycerz. Szewczyk Dratewka. I Smoka Wawelskiego. I jeszcze zapomniałem o wiecz.
Słońce złote, dla ciebie na oknie usiadł złoty motyl. Dziś dla ciebie, mamo, płyną białe chmurki, a wiatr je układa świąteczne laurki. Dziś dla ciebie, mamo, śpiewa ptak na klonie, a dla ciebie, dla ciebie kwiaty pachną też w wazonie. Dzisiaj, droga mamo, masz twarz uśmiechniętą, niech przez cały rok trwa to twoje święto.
Zapraszam Janka Długosza, kolejnego perkusistę.
Małem siostrę, chciał że kwiatki, złoty bukiecik mamie na dzień matki. Piłkę na boisku, z tatą zagramy, bo dzień ojca zawsze mecz rodzice mamy. Wyjątkowe, głośno zawołamy, viva mama nasza, bardzo was kochamy. Viva mama nasza, bardzo was kochamy.
Uwaga, panowie, siadamy wszyscy. A ja, drogie mamy, chciałbym cię zaprosić teraz na konkurs. Jak wszystkie widzicie, mamy teraz portrety powieszone z jednej i z drugiej strony. I zadanie dla każdej z mam to odgadnięcie, na którym obrazku jest. Dla tej osoby, która odgadnie obrazek,
Ja będę podawał.
Nagrodę w postaci obrazka.
Mogę dać wszystkie razem. Ale niektóre mamy mają łatwiej, bo y, mają dwóch synów w szkole. No mają dwa rysunki.
Kto wie, jaki numerek, ręka do góry.
No tak, tak, tak.
Kolejny.